W dzisiejszym odcinku z Hearts of Iron 4 zagramy sobie jako Polska na jednej z moich ulubionych modyfikacji, czyli Kaiser Reduxie. Spróbujemy przy tym przywrócić Rzeczpospolitą Obojga Narodów, a może nawet i Międzymorze. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Królestwo Polskie. Według tej modyfikacji nasza Polska powstała po I wojnie światowej, ale nie jako niepodległe państwo, ale jako marionetka Niemiec. Należy ona do potężnego sojuszu zwanego Middle Europą, które po raz kolejny zagraża Europie. Nie mamy za dużej armii, bo tylko 12 dywizji, ale mimo to postaramy się uczynić jak zwykle Polskę wielką. Jednak stop, przypominam o łapeczkach, komentarzach i subikach, tak by poprawić pozycjonowanie tego filmu i życzę miłego oglądania. Polskę uderzy wielki kryzys, dlatego pierwsze co robimy, to rozbudowujemy infrastrukturę, to i tak się będzie bardzo długo budowało, i badamy pierwsze potrzebne rzeczy. Odbywa się tutaj wielka debata, po której jeden z tych kandydatów obejmie tron Polski. My oczywiście wybierzemy króla Litwy, ponieważ idziemy w sekretną drogę pod zjednoczenie z Litwą, potem pojawi się Józef Beck i to właśnie on będzie przewodniczył naszemu imperium. Sytuacja w Polski w 1936. Jeszcze Polska nie zginęła, dokładnie tak. Na pewno to, co będziemy musieli zrobić, to jak najszybciej uniezależnić się od Niemców, odzyskać Galicję, odzyskać Wołyń i ewentualnie potem wysunąć roszczenia do Wielkopolski i Pomorza Gdańskiego. Czarny poniedziałek uderza w Polskę. To jest właśnie to, o czym ja mówiłem. Minus 50 do budowania. Niedobrze. Mamy możliwość stania się republiką, jednak my to odrzucamy. Niech żyje monarchia. Ale są też pozytywne efekty, bo upadł niemiecki monopol. Ja nie jestem premierem Polski. Mi się problemy Niemców podobają. Tak sobie przeglądam jeszcze te duchy narodowe i powiem wam szczerze, że mamy tutaj chociażby wpływy Wiednia i Berlina i nie wygląda to zbyt dobrze. Aż z tego wszystkiego papież umarł i w Watykanie zwołano konklawę. Proszę, wybierzcie Polaka. No i mało bym zapomniał, odpaliłem sobie modzika na ładniejsze kolorki i lepszą grafikę. No to chyba Polak nie jest. I oczywiście dajcie też znać, którym państwem mam zagrać jako kolejnym. Mamy event. Litwa i wspólnota. Musimy przyjąć propozycję. To jest droga do Commonwealthu. No i mamy event. Wybieramy króla. Mamy do wyboru Niemca, Austriaka, Litwina, Polaka i jakiegoś Piasta chyba. My wybieramy Litwina. Proszę bardzo, Władysław V objął tron. Dzięki temu idziemy teraz w prawdziwego litewskiego króla. I mamy teraz event. Albo możemy być z Litwą oddzielnymi państwami, albo możemy stworzyć Rzeczpospolitą Obojga Narodów. No chyba jasne, co tutaj wybieram. O, proszę bardzo, jak pięknie. Od razu mamy dostęp do morza, o to chodziło. I mamy nowe, przepiękne drzewko, które jest mi potrzebne. Po to, by zrobić Józefa Becka. Musimy się teraz zapytać, co z Reichspaktem. Będziemy wybierać teraz premiera. Nowym premierem został Janusz Franciszek Radziwiłł. I teraz możemy albo dołączyć do Reichspaktu, albo z niego wyjść. Zaryzykujmy. Podpisuję też jednocześnie pakt o nieagresji z Niemcami, tak żeby mnie nie zaatakowali. Wezmę też sobie na wszelki wypadek od nich przemarsz wojskowy i wyślę jedną dywizję, tak by nie mogli mnie zaatakować. Niech ona sobie tu stoi i wszystkiego pilnuje.
Będziemy poprawiać relacje z Habsburgami, a także z Ukrainą, ponieważ będziemy potrzebowali podbić od nich tereny, a może się zgodzą drogą pokojową. I zaczynamy rekrutować dywizję, myślę, że 4 na początek będzie ok. Trzeba zbudować potężną armię, bo aktualnie potężna to ona nie jest. Zyskaliśmy dużo siły politycznej, dlatego rozwijamy gospodarkę i budujemy dalej infrastrukturę. I teraz możemy iść albo w lewo, po to, żeby odbić ziemię, w których, że tak powiem, jest dużo Polaków, albo będziemy żądać na drodze dyplomatycznej. No to lecimy w większy Commonwealth. I teraz spróbujemy kupić Galicję. Cały czas poprawiam stosunki z Austrią i z samą Galicją również będę poprawiał stosunki. No i z Niemcami też. Z Niemcami chcę mieć jak najlepsze relacje, żeby mnie nie zaatakowali. Status Galicji. Rozpoczniemy w takim razie rozmowy w Wiedniu. Oby Austria się na to zgodziła. I proszę bardzo, Galicja jest nasza. Zobaczcie, udało się ją kupić. Odzyskaliśmy Galicję. Pięknie. Teraz ustawiamy się na Ukrainę, bo będziemy starali się odzyskać Wołyń. Dodajemy ciężarówki i koleje do produkcji. Rumunia chciałaby się ze mną dogadać w kwestii granicy odnośnie Bukowiny i wiecie co? Ja sprzedam im tą Bukowinę, bo nie ma tu żadnych fabryk, nie był też to mój core, oddamy to Rumunom. Najwyżej potem to odzyskam. No i rozpoczynamy referendum. Zobaczymy, jak zagłosuje miejscowa ludność. Oczywiście uczynimy Warszawę moją stolicą, bo nie ma możliwości tutaj chyba, żeby uczynić Kraków, więc niech już będzie Warszawa. Idźmy po staremu. O proszę, i Ukraina też się zgadza na referendum. Zobaczymy, jakie będą wyniki. Udało się. Obywatele w referendum się zgodzili, odzyskaliśmy jedną prowincję. Serio? O jedną prowincję taki raban? I oczywiście te ziemie pozostaną jako moje terytorium. Teraz przed nami intensywny rozwój polskiej armii, bo będzie trzeba przeciwstawić się Niemcom. A jak widać, mają oni nawet potężne marionetki. Bierzemy gościa od doświadczenia armii, po to, żeby za chwilę poprawić sobie template'y. Oho, i do gry wkracza Józef Beck. Bardzo dobrze. Ojojoj, w Stanach Zjednoczonych wybuchła kolejna wojna domowa. To niedobrze. Najpotężniejsze państwo świata pogrąża się w wojnie domowej i ja mam spać w Polsce spokojnie. Swoją drogą mam dla was taki mały challenge. Kto z was jest w stanie policzyć potencjalną powierzchnię tego królestwa? Kolejny cel narodowy zrobiony, dlatego teraz idziemy w scentralizowanie władzy i za chwilę będzie dostępny Józef Beck. I proszę bardzo, Józef Beck występuje przeciwko rządowi, my mu na to pozwolimy. I Józef Beck zostaje przywódcą mojego państwa. Mamy go! Dzięki temu odblokowało mi się tu kolejne drzewko po prawej ze wspaniałymi bonusami. Marszałek Piłsudski powinien być ze mnie dumny. O ile to oczywiście zrobię. I Polska przetrwa. Widzę też, że doszło do wojny, która jest w moim interesie. Austria walczy z Węgrami. To dobrze, Węgry będą słabsze. Niepokoi mnie również to, że w ogóle Rosja nie wybucha. Coś za spokojnie tutaj. I za zielono. Nie lubię zielonego. Mamy event o przyjaźni polsko-węgierskiej. Oczywiście, że tak. Będziemy współpracować z Węgrami. Udzieliliśmy im gwarancji. Tyle, że te gwarancje chyba niewiele dadzą, bo Węgry zaraz upadną. Ukraina żąda ode mnie hełma. Nie, nie akceptuję tego, co wy? Oszaleliście? No i niestety, moi bracia węgierscy upadli. Austria rośnie za bardzo w siłę, nie podoba mi się to.
A jednak Węgry, Słowacja i Siedmiogród się wyzwoliły, ale niestety są marionetkami austriackimi. Ukraina znowu żąda ode mnie ziemi, tym razem południowej Galicji. Oj, będzie wojna. Robimy teraz cel o nazwie Noc w Wilnie. Ciekawe, co to zmieni. Oprócz tego, że dostanę mnóstwo fabryk. Niemcy wypowiedzieli wojnę Belgom, ale to chyba nie doprowadzi do wojny światowej, nie? Ja nie biję się z Niemcami, dopóki oni nie będą walczyć z Zachodem. O mój Boże, co to jest? Jak to dołączy do Niemców, to ja robię Alt F4. I to ma jeszcze kory wszędzie. Ups, jest problem. Francja kolonialna również rośnie w siłę. Zwiększymy sobie prawo poboru, będziemy mieli pewnie jakieś 1,5 miliona manpowera, tyle powinno wystarczyć, by się wybronić. Wojska mamy już 400 tysięcy. I w moim kraju zaczyna się promować idea Międzymorza. Wszystko zgodnie z planem marszałka Piłsudskiego. Robi się niestabilnie z Niemcami, bo dostałem roszczenia do Poznania i tak dalej. A w zasadzie to do Gdańska. I ja te roszczenia wykorzystam, ale potem. Na razie trzeba budować gospodarkę, bo mam tylko 46 fabryk. Słusznie się obawiałem tej Rosji. Podbiła Kazachstan, podbiła Kaukaz. Nie podoba mi się to. I jeszcze Greków przekonali, by dołączyli. I można się było tego spodziewać. Imperium Osmańskie zostało najechane przez Greków i Rosjan. Czyżby Rosja chciała się zemścić za przegraną wojnę krymską? Rosja walczy z frakcją niemiecką. To jest okazja na to, żeby wbić się im w plecki. Przebijamy się o tutaj i o tutaj i są odgrodzeni. Uzyskamy teraz roszczenia do Mołdawii i w sumie to będzie można najechać tą Rumunię. Ona nie ma sojuszników. Mogę dołączyć do Ententy, ale Ententa to mi się chyba nie przyda, no. Ale Francja jest w wojnie z Niemcami. Dobra, idziemy na Niemców. I możemy stworzyć tutaj Międzymorze. Musimy mieć Rygę, Prusy, Mińsk i Kijów. Da się to chyba zrobić. Niemcy przegrywają z Francuzami, wygrywają za to z Rosjanami. To jest idealny moment, by Polska pod dowództwem Józefa Becka zaatakowała. Dlatego robimy kampanię na Berlin. Niemcy nie mają dywizji na granicy. To jest ten moment. Atakujemy. Atakujemy również wasali ich i będziemy prowadzić powolutku ofensywę. Proszę bardzo. Pierwsza ofensywa. Na Kłajpedę. Powolutku maszerujcie, chłopaki. Puszczę ich ręcznie, żeby się na planie jakoś dziwnie nie rozeszli. To samo na Białorusi. W sumie na Białorusi możemy ten plan puścić. I to samo na Ukrainie. Do boju, chłopaki. Proszę bardzo, szybko, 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 chłopaki. Jest okazja zająć Gdańsk. Tutaj zajmujcie jak najszybciej Śląsk. Musimy przebić się przez Odrę. Jeżeli dotrzemy tutaj na granicę dzisiejszej Polski, to będzie wybornie. Oczywiście gospodarka wojenna i puszuj Mińsk. Tutaj też wbiegaj do Rygi, chłopaku. Maszerujemy na wschód i na zachód. Polska się pięknie rozwija. Jest okazja zniszczyć niemiecką armię, wykorzystajmy to. Tak samo tutaj. Chłopaki, musicie okrążać niemieckie dywizje, póki się nie pojawiły. Biegnijcie też na tą Odrę. Ile można was prosić? Jest okazja zająć Gdańsk, jest otoczony. Królewiec, chłopaki, puszujcie i Kłajpeda również. Memel musi upaść. Tutaj jest też okazja, żeby podbić za chwilę Inflanty. Mamy Rygę, tylko że moja jednostka jest tam ograniczona. W sensie otoczona. No wiecie, o co chodzi. Ile w tym Gdańsku siedzi dywizji? Tylko dwie. No to czemu wy macie problem z przebiciem tego? Dawać, a nie. Królewiec zajęty, tutaj puszujemy. Odzyskaj tą Rygę. Nie mogę stracić tej dywizji w Rydze. Wrzucimy też czołgi z 39 roku. Róbmy ich jak najwięcej. Trzy dywizje w Słupsku również okrążone.
I piękne okrążenie na Wołyniu. Teraz się trzeba tylko pozbyć tych jednostek. Damy radę. Damy radę powolutku. Już dwie prowincje tylko zostały. Gorzej z Białorusią. Można by ją skapitulować jakoś? Z tego co widzę to tak. No to dawajcie, jakieś mniejsze miasta zająć i będzie po sprawie. Jedno okrążenie zamknięte, a na zachodzie z kolei zbliżamy się do Odry. I Białoruś skapitulowała. Wybornie. No i patrzcie. Udało się dotrzeć do Odry. Nawet jest okazja się przebić przez tą Odrę. Powodzenia. Kostrzyń okrąż. Powolutku, chłopaki, powolutku. Nie wiem, gdzie Niemcy mają dywizję. Ile oni mają dywizji? Do 230. No to gdzie jest cała armia niemiecka? Serio, tutaj? Dobrze, nie ryzykujmy już. Puszuj po prostu, ziomek. Lecisz. Niemcy upadną, bo za chwilę Francja tam od zachodu wjedzie. Zaraz upadnie Berlin. Nie ma co się męczyć z nimi tutaj, chociaż tutaj również idzie całkiem nieźle, zobaczcie. Bardzo dobry moment do ataku sobie wybrałem. Bardzo dobry. Oni mają wojska na całym froncie tutaj, jestem o tym święcie przekonany, bo nie widzę innego miejsca, gdzie mogliby to trzymać. Wojska polskie wkraczają do Berlina. No i to mi się podoba. Neutralność, a potem, gdy jest moment, to atakujemy. Polska przeprowadza misję pokojową. Wchodzimy do Drezna, zaraz będzie Lipsk. Cóż za rechot historii. Zajmujemy Magdeburg, to tam właśnie był więziony Piłsudski w czasie kryzysu przysięgowego. Trzeba opanować Hamburg, Lubeka i Niemcy za chwilę skapitulują. No zdecydowanie, upadł Reichstag. O, i proszę, jak szybko Niemcy skapitulowały. Nie mogę im zabrać floty, dlaczego? Nie wiem, ja zabieram terytoria, które są mi potrzebne, czyli Zachód oraz oczywiście całą Białoruś. Mam player leda, więc spróbuję trochę ten świat podzielić, tak żeby to było ładnie. Okej, nie mogłem zrobić na razie więcej. Niemcy zostały pozbawione tych terytoriów, Francja odzyskała Alzację i Lotaryngię, Wielka Brytania podbija Irlandię. W sensie ten Union, no ta Unia Brytyjska, ta komunistyczna, nie? Ja natomiast puszuję dalej w kierunku Ukrainy i muszę zająć jak najszybciej Inflanty. Obawiam się niestety, że będę musiał podzielić się tutaj łupami trochę z Rosją, ale na Rosję też zaraz zrobimy ofensywę. Tylko muszę broń odzyskać. I samochody. Samochodów w ogóle nie mam. O kurcze. Bałtyk skapitulował. Oczywiście ja go zajmuję. Nie przyznam go nikomu. Rosja tu nawet nogi nie postawiła. No i patrzcie, zamiast biec na południe będą stali i próbowali przebijać się w tą jedną prowincję. To AI to mnie wykończy. Dobra, przyspieszam grę i zaraz powinno być po moim przeciwniku. Tutaj też nawet ładne kółeczko się zrobiło. Musimy wjechać do Kijowa, bo widzę, że w Europie kolejna zadyma. Co tym razem? Włochy. No i jeszcze z Austriakami trzeba się rozprawić. Kijów zajęty, piękne okrążenie wokół Kijowa. Zaporoże zaraz też upadnie. Musimy wejść na Krym. No i niby taka potężna Middle Europa, czy tam, nie wiem, Reichspakt, a tu proszę. Po sprawie. To dołączmy do Ententy. Może pomogę Entencie odbić Francję. Zobaczymy. Zobaczymy, jak mi pójdzie z Rosją. Szybko, szybko, dawaj ziomek na Sewastopol i kończymy tą zabawę. Nie ma co się męczyć. Proszę bardzo, Sewastopol zajęty. Kapitulacja? Otóż to. I teraz jakby to uczciwie podzielić? O, i mogę tym razem flotę zabrać. No i chyba uczciwie przyznałem tę ziemię. Ja sobie wziąłem ziemię na zachód od Dniepru, a oni wzięli wschód wraz z Krymem. Ściągamy armię do Europy, w sensie, no wiecie, tam Do terytorium Polski i za chwilę będę puszował dalej. Oczywiście na Rosję też się ustawiam, jakby im coś, wiecie, zachciało się mnie atakować. I teraz możemy stworzyć Międzymorze. Patrzcie, mamy to. Dostanę teraz wszędzie kory. Tutaj też mam kory? Nie, chyba nie. Nie no, mam. Mam na pewno na Rosji, na Rumunii. Dobra, idziemy na Rumunię. No i teraz to mi się to podoba. Patrzcie, ile fabryk. 114 fabryk. No to gospodarka się będzie rozwijała. Samoloty budujemy. Bardziej produkujemy. Tylko potrzebujemy gumy, więc ją od razu sprowadzam. Nie no, ale potęga Polski jest piękna. Atakujemy Rumunię, co do której mam kory tutaj na obszarze Mołdawii. No dobra, to odbijemy Mołdawię. Zapraszam chłopaki. Od razu też wystawię sobie dodatkowe samoloty, których nie mam za dużo, ale zawsze coś, oczywiście, że tak. Nie no, ale Mołdawię to bez problemu rozjedziemy. W sensie Rumunię, podbijając Mołdawię. Wiecie, o co mi chodzi. Dawaj, dawaj, dawaj. Trzeba zająć Bukareszt. Jesteśmy już bardzo blisko. Mamy w ogóle 58 statków, no i to jest potężna flota. Dawaj to wszystko na Bałtyk. I budujemy infrastrukturę, program Autostrada Plus w całym Międzymorzu. Dziwi mnie trochę to, że nie dostałem korów na przykład na Czechy albo Słowację. No i oby się oni tu nie okopali, bo jak na razie to widzę, że jest średnio. Mam nadzieję, że ten Bukareszt upadnie. Dobra, Bukareszt zajęty jednak. Zabieram flotę, ja biorę Mołdawię, a Austria bierze Serbię. No i Rumunię niech też weźmie, no bądźmy uczciwi, no zaanektowali w końcu. Trochę duże to państewko, można by się nim zająć teraz. Mapa korów pokazuje mi, że mam jeszcze tyle ziemi do podbicia, czyli na Rosję trzeba teraz iść. Tylko że to może zwiększyć za bardzo wpływy Austrii. Dobra, nie, idę na tą Rosję i tak. I jak myślicie, pokonam ich? Ja myślę, że mam szansę. Jedziemy. Dlatego ofensywa na Rosję i powodzenia, chłopaki. Obyście to wygrali. Biegnij na Petersburg od razu, na Moskwę, na Smoleńsk, na Witebsk, wszystko okrążaj. Petersburg zostanie zajęty teraz. Gorzej się robi na południu, bo widzę, że nie będę w stanie ich chyba przebić. Byleby zająć Moskwę. I pokój podpiszemy. Patrzcie, na południu ustawili sobie gigantyczną armię, a na północy nie mają nic. Moja armia co chwilę ich blokuje i oni nie są w stanie dosłać tam dywizji. Oby tak było do końca. Okrążymy ich na tej Ukrainie. Tak samo jak teraz okrążę ich w Moskwie. No, zaraz wkroczymy na Krym, tutaj już Donbas opanowany. Tu się zdesantowali, ale też ich zaraz wypchnę. Z tą Rosją to też łatwizna. Nie wierzę w to. Wielka Brytania ma desant od Kanady. A to dobrze! Ententa ma wygrać, to dobrze akurat. Nie, to jednak w to wierzę. Możemy się zjednoczyć z Finlandią? Co to robi? O! Finlandia została anektowana, ty. No i takie decyzje to mi się podobają. Maszerujemy dalej. Aż po Jekaterinburg. A wojna domowa w Ameryce dalej się nie skończyła. A z zachodu Japonia chyba puszuje. A nie, to Syberia zwykła. Biegniemy do Baku i będzie po wojnie. Z Rosją to też jakoś tak łatwo poszło. Łatwizna. No i proszę bardzo, Rosja skapitulowała. Zabieramy całą flotę, bo to się na pewno przyda. I zabieramy potężne połacie ziemi, no co ja będę ukrywał. Proszę bardzo, jakie piękne wielkie Międzymorze.
O, i Włochy jadzą Austrię, no to ja też jadę. To mi się podoba, dzisiaj mam szczęście. W międzyczasie udało mi się jeszcze podzielić tutaj ziemię. Ja sobie zostawiłem tylko tyle. To są wszystko moje marionetki, niech one sobie tutaj będą mi podległe. No i teraz zostało tylko pokonać Austriaków, więc chłopaki, zapraszam. Oni nie mają już dywizji, nawet nie obstawili granicy. Bronią się od Francji i Wielkiej Brytanii. I od Włoch. O, i już. Po sprawie. Ale jeszcze trzeba Rumunię i Serbię. No to chłopaki, już jedziecie. Rumunia już, teraz tylko Serbia i szybko, bo tu taki wąski przesmyk jest. No i mamy pokój, nareszcie. Zabierzemy sobie troszeczkę ziemi dla siebie, a resztę oddam, no, moim przeciwnikom. Zrobiłem błąd, przez przypadek oddałem to wszystko Francji. Ja sobie wziąłem tylko Czechy, Węgry, tu kawałek Jugosławii Północnej, no i Rumunię. Teraz możemy z tego wszystkiego zrobić marionetki. Chociaż lepiej to wszystko wygląda w moich granicach, więc zostawimy to jednak. O, Francja tu wyzwala Austrię, Jugosławię, no i gitara. Niech sobie Francja wyzwala. Dość niespodziewanie zostałem ponownie zaatakowany przez Niemców. Na szczęście moje jednostki zdążyły tutaj przybiec. Jak widzicie, jest to potężna armia. Liczy ona jakieś 1 200 000 żołnierzy. Niemcy nie wiem, ile mają, szczerze powiedziawszy. Ale przy okazji zmienił się tam cesarz, że tam jest Wilhelm III, nie Wilhelm II. Dobrze, spróbujemy teraz te Niemcy pokonać i będziemy to robić powolutku, pojedynczo. Okrążymy armię, a potem puszczę plan. Nie no, chociaż widzę, to my się bez problemu przebijamy, więc atakujemy. Puszujemy na całym froncie i powinno być po Niemczech. Potem myślę, że możemy jeszcze pokonać Francję, bo jak widzicie, Francja jest naprawdę potężnym krajem, więc w sumie będę uzasadniał na nią cel. Tylko na razie pomogę moim żołnierzom tutaj się przebijać, bo jak jest odpalony plan, to one często tak dziwnie trochę chodzą. Na Magdeburg iść ponownie, już drugi raz to dzisiaj zajmuję, ale no co ja poradzę, że Niemcy mnie zaatakowały. Moja produkcja lotnicza również się rozbujała, 45 fabryk w myśliwcach i 45 zaraz będzie w samolotach wsparcia, tylko się muszą wybudować. I oczywiście wyszkolę sobie jeszcze trochę dywizji, żeby mieć pewność, że wygram z tą Francją. Tak 70 albo nie, więcej, 188 dywizji powinno wystarczyć. Bo jak widać, Niemcy są pokonane. Stracili w tej wojnie 180 tysięcy, ja 70. No i piękny kociołek, tutaj ze 30 dywizji jest. I Niemcy skapitulowały. Zabieram im całą flotę i zabieram całe Niemcy tym razem. Zrobimy sobie z tego najwyżej marionetkę, ale to potem. Ustawiam się na linię Maginota, chociaż nie wiem, czy tu są bunkry. Nie, nie ma, bo... Dobra, są tylko trzeciego poziomu. No i git. Potężna flota 360 statków jest gotowa do wojny z Francuzami. Upadek Niemiec i teraz co my tu możemy zrobić? Potem zdecydujemy o nich. Możemy ewentualnie utworzyć południowe Niemcy i północne. No wygląda to tak, zaraz to poprawię. Będą teraz dwa państwa niemieckie, oba są moimi marionetkami. To sobie zostawię potem, jakbym chciał Belgię wyzwolić. No i okej, idziemy na Francję, zobaczymy, czy sobie z nią poradzimy. Dobra chłopaki, wjazd do Paryża. Przynajmniej spróbujemy wjechać do Paryża, zobaczymy, czy się przez to wszystko przebijemy.
Pewnie trochę to potrwa. Luksemburg skapitulował, przebiliśmy się przez linię Maginota. Idziemy na Paryż. Tutaj się trochę wbili w Bawarię, ale to nawet lepiej dla mnie, nie mają tam zaopatrzenia. I proszę bardzo, cała linia Maginota jest okrążona, droga na Paryż jest bezpieczna. Wszystko to oczywiście przekażę moim francuskim sojusznikom. Jak oczywiście wygram, bo jeszcze to nie jest przesądzone. Ale wydaje się, że nie powinno być problemu. Francja skapituluje, to stracą oni wszystkie dywizje, ja to potem rzucę na Austrię i na Jugosławię i będzie po problemie. Puszujcie koledzy, na full planie, dawać. Jak z Francją wygram, to i z wami też wygram. Jesteście tylko marionetkami francuskimi, niczym więcej. O, upadek Paryża, proszę bardzo, wojska polskie wjechały do Paryża. I teraz jeszcze, żeby Anglia tutaj nie walczyła, to proszę bardzo, cała moja flota, podzielimy ją na 8 i niech pływa i topi konwoje. No i widzicie, ile konwojów jest topionych? Anglia Francji nie pomoże. O, tu taki piękny kociołek 20 dywizji. Francja ma 800 tysięcy strat, ja też 800 tysięcy w sumie. Ale ja puszuję, więc to jest w sumie usprawiedliwione. No i pięknie, Francja kapituluje. I przekazujemy to wszystko oczywiście Francji, która powróciła. W sensie tej prawdziwej Francji, nie tej czerwonej. I puszujemy Włochy, czekając na to, aż Francja się podda. W zasadzie frakcja francuska się podda. Włochy też wydają się być powoli opanowane. Tu się udało okrążyć 7 dywizji, w tym dwie pancerne. I to francuskich jeszcze, co ciekawe. Szturmujemy Rzym. Austria również skapitulowała. Wojska brytyjskie zostały tu okrążone, co ciekawe. To ułatwi mi desant na nich. Tylko muszę desanty wybadać. No i Jugosławię jeszcze trzeba zająć, bo Lastenda odpalili. Przynajmniej flota brytyjska już nie istnieje. 84 statki zostały. Bałkany opanowane. Zostało tylko pokonać Wielką Brytanię. A to desanty za 2 dni się wybadają. Desant gotowy, zobaczmy, czy teraz uda się tylko wylądować. Od razu Force Attack i Siege Ability i zobaczmy. Uda się, w Dover, wylądujemy. No i wspaniale, teraz tylko dać tu dywizję i one już się Wielką Brytanią zajmą. To znaczy tą Unią Brytyjską, bo Wielka Brytania to tu dopiero powróci. Dalej chłopaki, do Szkocji i będzie po sprawie, bo chyba nic więcej nie musi skapitulować. No dokładnie. A jak widać, już tutaj Wielką Brytanię bez problemu zajmujemy. No i cyk, konferencja pokojowa. Zabieram wszystkim państwom flotę. No i proszę bardzo, my zajmujemy sobie całe Bałkany. Teraz będziemy tu robić marionetki, jak tylko się pojawi możliwość. Francja, ta właściwa Francja, odzyskała swoje ziemię i Królestwo Kanady z Edwardem VIII też odzyskało Wielką Brytanię i Irlandię, więc zagrożenie komunistyczne zostało obalone. Austria zostaje moją marionetką, to samo Albania, Serbia i Włochy również. Tylko trzeba by tu trochę posprzątać. Proszę bardzo, tak sobie to podzielimy. W ogóle tu Grecja podbija całą Turcję, ale proszę bardzo, niech mają. Dobrze, moi drodzy, na tym sobie zakończymy. Jak widać, Międzymorze jest najpotężniejszym państwem świata. Pokonało zagrożenie komunistyczne, podzieliło Niemcy, podzieliło dawne Imperium Austriackie i zniszczyło Rosję. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Przypominam o komentarzach i łapeczkach w górę. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!